Panie Jezu, staję dziś przed Tobą z wiarą i ufnością, że Twoja miłość jest większa niż moje cierpienie. Ty jesteś lekarzem duszy i ciała. Ty dotykałeś chorych i podnosiłeś upadłych. Ty wskrzeszałeś umarłych i uzdrawiałeś tych, którzy byli odrzuceni. W Twoich dłoniach jest życie i nadzieja. Dlatego przychodzę do Ciebie i otwieram moje serce, abyś przyniósł mi uzdrowienie, którego tak bardzo potrzebuję. Jezu, Ty znasz wszystkie moje słabości. Znasz każdą ranę mojego serca i każdy ból mojego ciała. Nie ma przede Tobą nic ukrytego. Ty wiesz, co mnie boli, co odbiera mi radość i pokój. Dlatego proszę Cię, przyjdź teraz do mojego życia i dotknij tych miejsc, które wymagają uzdrowienia. Zanurz mnie w Twojej miłości, aby moja dusza i moje ciało zostały napełnione Twoim pokojem. Panie, jeśli moje cierpienie ma jakiś sens, jeśli przez nie uczysz mnie zaufania i bliskości z Tobą, przyjmuję je, ale błagam, nie zostawiaj mnie samego. Bądź przy mnie w każdej chwili, w każdym bólu i trudzie, a jeśli to jest Twoja wola, podnieś mnie i uwolnij od choroby. Jezu, Ty możesz wszystko. Ty jesteś wszechmocny. Przebacz mi wszystkie moje grzechy. Panie, wiem, że czasem sam oddalałem się od Ciebie, że moje serce było zamknięte na Twoją łaskę, a przecież uzdrowienie zaczyna się od serca. Dlatego proszę Cię, oczyść mnie i obmyj swoją najświętszą krwią. Uwolnij mnie od lęku, od gniewu, od zranień, które noszę od lat. Niech Twoja miłość przeniknie każdy zakamarek mojego życia. Jezu, dotknij mojej duszy, dotknij mojego serca, dotknij mojego ciała. Wierzę, że Twoje rany mają moc uzdrowienia. Na krzyżu wziąłeś na siebie wszystkie moje słabości, wszystkie moje choroby, wszystkie moje cierpienia. W Twoich ranach jest moje zdrowie i moje wybawienie. Dlatego teraz kładę wszystko przed Tobą i proszę, uzdrów mnie według Twojej woli. Mary Jo U, Matko Jezusa i moja Matko, wstawiaj się za mną u swojego Syna. Ty stałaś pod krzyżem i patrzyłaś na cierpienie swojego dziecka. Wiesz, jak boli serce, które kocha, dlatego proszę, przytul mnie dzisiaj i prowadź do Jezusa. Niech Twoja obecność wypełni mnie nadzieją i wiarą. Duchu Święty, Pocieszycielu, przyjdź i napełnij mnie swoją mocą. Niech Twoje światło rozproszy każdą ciemność we mnie. Niech Twój ogień spali wszystko, co mnie niszczy. Przyjdź, uzdrów moje myśli, moje emocje, moje ciało i moją duszę. Uczyń mnie nowym człowiekiem, który żyje w radości i pokoju. Panie Jezu, oddaję Ci wszystkie osoby, które noszę w sercu, moją rodzinę, przyjaciół, tych, którzy mnie skrzywdzili i tych, których ja skrzywdziłem. Proszę, uzdrów nasze relacje. Przynieś pojednanie. Naucz nas miłości i przebaczenia. Niech Twoja łaska ogarnie nie tylko mnie, ale i wszystkich, których spotykam w moim życiu. Dziękuję Ci, Jezu, że mnie słuchasz. Dziękuję, że Twoje serce jest zawsze otwarte. Dziękuję, że nigdy mnie nie odrzucasz i że mogę ufać, iż Ty masz najlepszy plan dla mojego życia. W Twoje ręce oddaję mój ból i moje cierpienie, wierząc, że Ty potrafisz przemienić je w dobro. Jezu, bądź moim lekarzem, bądź moją siłą, bądź moim pokojem, bądź moim Panem i Zbawicielem. Tobie oddaję chwałę, Tobie składam moje życie, Tobie ufam całym sercem. Amen.